Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Dzisiaj przypominam o piciu pysznych, zdrowych soków, które mają mnóstwo witamin. Są bezcenne dla naszego zdrowia. Zapraszam Was do zrobienia ze mną takiego pysznego, zdrowego soku. Obrałam i pokroiłam dynię, do tego marchew i duża ilość jabłek. I robię taki dzisiaj sok, bombę witaminową. Pyszny i zdrowy. Sokowirówka już naszykowana i robimy pyszny, zdrowy sok. Pierwsza wystartowała dynia, za nią goni ją marchewka. Dogania jabłko. Kto da więcej soku? Pierwsza gotowa szklanka bomby witaminowej. Robimy następne, musimy zużyć wszystkie owoce, będzie dużo soku. Pycha. Mm. Miam, miam. I tak się prezentuje pyszny, zdrowy sok. Kochani, pijcie takie bomby witaminowe. Życzę Wam dużo zdrówka i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Cześć!